O, witam wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj objedziemy Velo Soła. Tak jak było widać, ścieżka rowerowa zaczyna się tu z tego miejsca. Główny start Velo Soły, Rajcza Centrum. Kupujecie sobie bileciki, wysiadacie na P K P, przechodzicie chwilkę i jesteście w parku w Rajczy. Pokażę to miejsce, gdzie wyjdziecie z P K P. Także dawno roweru nie było. Dzisiaj trasa rowerowa czterdzieści kilometrów w jedną stronę do Jeziora Żywieckiego. Widać, jesień jest. Powoli się zaczęła. Także zapraszam na materiał. Most Rajcza również był parę razy na moim kanale. Robiliśmy parę gór z tego miejsca. Tutaj się zaczyna ta trasa, tutaj jest park. Można odpocząć, można również coś zjeść na rynku. Trzeba tylko trochę podejść do drogi. Była tutaj P K P.
Powiem ci, powiem ci tylko tyle. Będzie dzisiaj mordęga, bo pojedzie tyle osób.
To fajnie.
Jeszcze dodatkowo ci dochodzą osoby spacerujące wózkami.
No to się...
Już dzisiaj jedni stali.
No.
Cała droga ich.
Czekaj, tu macie wyjście z P K P. No i tutaj zaczyna się trasa koło cmentarza. Tutaj odcinek Rajcza. Będę mówił mniej więcej, gdzie jesteśmy, w jakiej położe. No tutaj macie drogę na P K P Rajcza Główna. Tak tu ścieżka, no trzeba tędy jechać. No.
No i tutaj idzie, tutaj macie zakręt zaraz.
Tutaj bardzo dużo osób myli, bo jadą prosto.
No, tutaj trzeba skręcić w lewo.
To jest pierwsze miejsce. Dojeżdżają, dojeżdżają do drogi i się wracają, bo ja to widzę z podwórka, nie?
No. No i tutaj jest kontynuacja dalej. Także mam nadzieję, że film trochę wyjaśni wam, gdzie trzeba skręcić. Za chwilę macie kolejny skręt w lewo, zaraz za tym budką. Także tutaj na most wjeżdża trasa. No i tutaj przez most, przez Sołę. No i dalej prosto. No i tutaj macie jeszcze większą przestrzeń do podziwiania. Tutaj macie wjazd na most w prawo. Oznaczenie również jest. No i znowu przejeżdżamy Sołę. Zaraz za tym mostem w lewo. No i jedziemy ścieżką w stronę Milówki. Tutaj macie przejazd pod mostem kolejowym. No trzeba uważać, bo on jest dosyć niski.
Nam się udało. No i jedziemy dalej. Tutaj nie jedziecie prosto, tylko tutaj w lewo. Odbijamy. Przejeżdżamy plac parkingowy. No, no i tutaj pod most wjeżdżamy dalej na kontynuację ścieżki. Lówka, korty tenisowe. Jest też park linowy. Będziemy przejeżdżać koło niego. A że można się wybrać z rodziną. Do rynku też jest blisko. Można też coś zjeść w tym miejscu. Tutaj macie ten park. Tak on wygląda. A my jedziemy dalej. W stronę Małego Cisca. Dalej prosto pod ten most. Trzeba uważać, mogą ktoś nadjeżdżać. Tak jak właśnie teraz. Lekki podjazd. Praktycznie bez znaczenia. Możecie jechać tędy, możecie jechać tędy. Odbijamy w prawo, tam gdzieś ludzie jadą. Zaraz zjeżdżamy. Można po schodkach lub inaczej. Tutaj jest też milówka, Biedronka. W tym miejscu tak to wygląda. Będziemy zjeżdżać na Mały Cisiec, to tamtędy idzie ścieżka. Pokażę. No i tutaj zaraz się kończy. Tutaj skręcamy w lewo. Trzeba uważać na samochody. No i tutaj jedziemy dalej. Przez ten most. Później będzie odbicie w prawo. Tutaj macie ten zjazd.
No i jedziemy dalej. Tutaj też macie atrakcję. Jest boisko. Są też ławeczki. Można odpocząć. Chyba to i to i nawet jest. Także można odpocząć, jak ktoś będzie zmęczony. No i tutaj macie w prawo. Oczywiście myśmy tu trochę ścięli to miejsce, ale tak on tu wjeżdża. Tutaj przez ten most i zaraz w lewo. Tutaj macie zjazd, nie jechać prosto, tylko tutaj. No tutaj wąsko na tych mostkach. Ciężko się minąć z kimś drugim. No atrakcję można odpocząć. Zaraz jak tam wyjedziemy, będą kolejne szachy, stoły do tenisa, siłownia. Także można przypakować nawet na trasie. Pokażemy, trochę odpoczniemy i wam pokażę to. Miejsca. Jadę tutaj. O. Można zagrać w szachy. Stoły do tenisa. Tutaj zaraz macie siłownię zewnętrzną. Parę metrów. Można też odpocząć tutaj. O, nawet można zagrać w siatkę. Tutaj macie tą siłownię. Macie boisko w Ciścu. Również mecze grają tutaj. Można przyjechać, jak jakiś będzie się rozgrywał. Tutaj również dla dzieci miejsce. Tutaj mamy przejazd przez mostek. Chociaż można też tędy. Każdy coś znajdzie dla siebie. Mamy trochę szutru. Lepsze miejsce na nasze opony rowerowe.
Tutaj macie wjazd trochę na drogę. Musimy wyjechać tutaj. Jechać trochę do drogi głównej. Tutaj musicie wjechać na most. I zaraz za tym za mostem macie skręt w lewo. I dojeżdżamy do Węgierska Górka. Też możecie odpocząć, mnóstwo ławek, podziwiać Sołę. Tam przez most można wyjść na większą wysokość, pooglądać te rejony tutaj niżej. Też tam można dojść do bunkrów. Na moim kanale również był film pokazany z tego miejsca tam. Szliśmy na Baranią Górę, także też tam byłem w tym miejscu. A my teraz już dalej kierujemy się na Cięcina.